I potem sobie je... Co wy się przytulacie? Co się stało? Się przytulają na korytarzu. Siemano. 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 Witam w kolejnym odcinku Dogranocki. Dzisiaj pogadamy sobie o najpopularniejszej grze na naszym serwisie. Jest to War Thunder. War Thunder jest o wojnie. No tak dokładnie to o drugiej wojnie światowej. Jest to gra online, multiplayer, polegająca na walce na wielkim, otwartym terenie samolotów, czołgów i statków. Bardzo zadbali o realizm, o klimat drugiej wojny światowej. Rozgrywka jest bardzo masywna, jest mnóstwo graczy i czołgi wal- walczą przeciwko samolotom, samoloty przeciwko czołgom, czołgi przeciwko statkom, statki przeciwko statkom. Więc jest to wojna na pełną skalę. W każdej tej, w każdym tym pojeździe jest zachowany yy, realizm, czyli sposób i prowadzenia tego pojazdu, czy, czy sterowania nim w przypadku, nie wiem, samolotów i statków. Grafika jest moim zdaniem jak na, na, na grę bodajże z dwa tysiące czternastego roku, jest świetna. Te zdjęcia satelitarne, na których została oparta grafika, robią wrażenie. W tej grze można zdobyć tysiąc sześćset pięćdziesiąt bananków na, na dzień dzisiejszy według informacji na naszej stronie internetowej. E, macie do wykonania trzy zadania plus bonus za rejestrację, e, i możecie uczestniczyć w opisywaniu swoich doświadczeń z tej gry, e, na Bananopedii i też zdobywać dodatkowe, mm, dodatkowe bananki za artykuły. Trzeba do niej trochę cierpliwości i takiego taktycznego podejścia, myślenia, plus fa- są faktyczne odgrywane bitwy z, z czasów drugiej wojny światowej, więc mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Mikropłatności nie są e, żadną zmorą na, w tej grze, e, więc żeby, żeby się dobrze bawić, nie musicie kompletnie nic za nią płacić. Wystarczy się zarejestrować, wykonywać nasze zadania, mieć przy tym mnóstwo fanu. Komentarze. Proszę bardzo. Kamil tysiąc sto jedenaście pisze, jakie są zadania. Z góry bardzo dziękuję. Nikt mu nie odpowiedział na to pytanie. W sensie ma jedną odpowiedź, ale nie uzyskał na nie odpowiedzi. Zagraj, to zobaczysz. I muszę Ci powiedzieć, że to jest bardzo dobra odpowiedź. Zagraj, to zobaczysz. Gdzie są moje bananki? Dajcie mi bananki. Zarejestrowałem się piętnaście minut temu i nie mam bananków. Spokojnie, spokojnie. Gnomek, ale zamiast E jest trzy. Kiepska gra, moim zdaniem World of Tank lepsze. Panie Gnomku, opinie, opinia i gusta są różne i niektórzy wolą realizm i historyczne podejście do sprawy, a niektórzy wolą pasek zdrowia y, u czołgów. Nie możesz od razu zarzucać, że, że jakaś gra jest kiepska z powodu tego, że jakaś gra dla ciebie jest lepsza. Kerus Y T, który napisał: Jeb z lufy. Zagraj sobie w nasze gry. I tam też masz lufę, na przykład w czołgu. I możesz sobie z niej strzelić. Blue Dream, czyli w wolnym tłumaczeniu z języka angielskiego niebieski sen. Czemu mam tylko sto jeden bananków? Ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie. Prawdopodobnie możesz nie lubisz grać w gry komputerowe, więc yy, czas to naprawić. Yy, na przykład grając w tą grę, o której teraz opowiadamy. Albo znaleźć sobie jakąkolwiek inną z naszego serwisu. Mamy też mnóstwo innych sposobów na zdobywanie bananków. No co, no życzę Ci powodzenia, panie Blue Dream. Bananowy Polak sto dwadzieścia trzy. Bananowy Polak napisał dobre pomarańczowe. A ja uważam, że nie. Nie dobre pomarańczowe. Dobre bananowe. O Jezu, jaki suchar. Bananek o niku Damko napisał komentarz zarąbista. Podoba mi się to słowo, ładnie wygląda. Tak, ta gra jest zarąbista. Kenny P S. Podłoga V dwa. Musiał być też pierwszy, to ciekawe. E, napisał komentarz, co to są bitwy realistyczne? Bitwy realistyczne to są bitwy, które mm, kładą nacisk na realizm. Wysoko rozwinięta balistyczna fizyka e, i system uszkodzeń. W tej grze nie ma paska zdrowia. Masz e, taki mały model swojego pojazdu typu samolotu, czołgu i mm, on jest podzielony na części i tam pokazuje, jaka część twojego, twojego samolotu może być uszkodzona. E, Jest dużo pozytywnych komentarzy też, spoko, gra jest git, good game, polecam. E, I bardzo dużo komentarzy a propos mm, jakichś niedociągłości technicznych albo nieogarnięcia technicznego ze strony użytkowników. Ale większość tych problemów prawdopodobnie została rozwiązana, bo widziałem tutaj dużo mm, pomocnych komentarzy też. Jeśli chcecie sobie je sprawdzić, to możecie wejść na, na naszą stronę bananki kropka p l, wejść tam, odnaleźć grę War Thunder, zarejestrować się, popatrzeć sobie w komentarze i sprawdzić grę samemu. Konkursem dla Was jest zagrać w tą grę i zdobyć bananki.